O kurwa.
Ej, ale chyba mnie nie słychać.
To się zdziwił. Nie, słuchajcie, było raczej. Okej, no to teraz I am tryhard. Słucham, jaki masz nick w Originie?
Dobra. Czekaj. Ja ci może na... Dominik, fajny pies.
Razem pisane?
Tak, tak.
Kurde. Ale jesteś gównem. Kurde, to faktycznie, to muszę być strasznie słaby. Chciałbym mieć gucik, powiem ci, tyle osiągnięć w życiu i w gamingu, co ty. Dlatego tak strasznie się staram i liczę, że kiedyś się uda. Dajesz go, dajesz go! Boi się już, boi się już. Z pięści go, z pięści go dajesz, z pięści, musisz, Dominik, dajesz! Z pięści go bij w razie czego. Dobrze, Dominik! Pięknie!
Ja nie dam rady.
No Dominik, nie, no teraz jesteś bohaterem streamu, powiem ci.
No już idę.
Ja chciałem z tobą zdjęć, to powiedziałeś, że nie masz czasu. Wiesz co, nie, no bo byłeś rudy. Jakby, no nie chciałem cię mówić wprost, nie? Sobie z rudymi po prostu nie robię zdjęć. To jest niesamowite, Kalo jest podobny do Pago, nie? Mniejszy za kola ma. Oby w dwóch słowach Pago, Pago Knut. Jakby to jest bardzo prosta zagadka.
Izak.
A kiedy pożyczałem?
Izak. Ała, nie bij mnie.
Przepraszam.
Izak, gdzie moje 2,60 do koszulki, kurwa, złodzieju?
Ale kiedy pożyczałem?
Miałeś mi dać 2,60 do koszulki, kurwa, na jemie.
Gdzie? Nie, no nie miałem wcale.
No nie miałeś.
Mówiłem, że nie miałem drobnych, no.
Tak, pozdrowisz mojego tatę?
No.
No ale miałeś oddać za supek.
Nie. Teraz to już ci na pewno nie dam, bo wyzywałeś mnie brzydko.
No bo nie chciałeś mi dać 2,60.
No bo nie miałem przecież, chciałem dać, tylko nie miałem.
Nie miałeś. Nie dać,
No nie miałem.
1000.
Nie, ja tylko kartę noszę i ja płacę PayPassem za wszystko.
Grę włącza, stary. Tak?
Ja babkę trzeba ustawić. Babkę sobie ustawić,
A ja będę aniołem.
Izak!
Cześć.
Nie snajpujcie Izaka, dajcie się zabijać. Dajcie sobie zabijać Izakowi.
Cześć, cześć. I am tryhard. Dobra, zobaczymy, co to za tryhard. Hejka.
Hejka.
Wiesz, że w Apexa gramy?
No, wiem.
A, dobra, tak się upewniam. Ty, wariacie.
Ty, no co jest?
Idę cię ratować, Izak. Ale po drodze jeszcze zbiorę tutaj coś jest.
Ty.
I tu. O, naboje.
Bo tu był przypał.
No ładnie, żeś sobie poradził.
Nie. Jakby nie, jakby. Jak ktoś ci podeśle shota z tego, to nie ogląda. Jakby od razu to skasuj i zreportuj do Twitcha tego gościa, który to zrobi.
Mitäs sit kun se on rip? Alan mä pelaa Fortnite.
<laughs> Ale obśmiał.
<laughs> Se ei oo kyllä Jani homma.
To ładnie.
Zdjęty?
Nie, Izak go goni na lince. Zaraz go tam.
Co?
Idę lutować.
No, dobra, niech ma, no. Już niech ma tego jednego, no.
Czekałem na to.
Ech.
Jest!
Tak nie można żyć.
Salt is upon us.